Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przemierzał miasta i wsie, nauczając i odbywając swą podróż do Jerozolimy. Raz ktoś go zapytał: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? On rzekł do nich: Usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, a nie zdołają. Skoro Pan domu wstanie i drzwi zamknie, wówczas stojąc na dworze zaczniecie kołatać do drzwi i wołać: Panie, otwórz nam. Lecz on wam odpowie: Nie wiem, skąd jesteście. Wtedy zaczniecie mówić: Przecież jadaliśmy i piliśmy z Tobą i na ulicach naszych nauczałeś. Lecz on rzecze: Powiadam wam, nie wiem, skąd jesteście. Odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy dopuszczacie się niesprawiedliwości. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, gdy ujrzycie Abrahama, Izaaka i Jakuba i wszystkich proroków w Królestwie Bożym, a siebie samych precz wyrzuconych. Przyjdą ze wschodu i z zachodu, z północy i południa i siądą za stołem w Królestwie Bożym. Tak oto są ostatni, którzy będą pierwszymi, i są pierwsi, którzy będą ostatnimi. Oto słowo Pańskie. Jezus zapytany o to, czy tylko nieliczni będą zbawieni, w zasadzie nie odpowiada wprost na to pytanie. I to jest cenna dla nas wskazówka, dlatego że zbawienie nie jest przedmiotem kalkulacji, nie jest przedmiotem rachunków, dywagacji i nie bez powodu, kiedy ktoś pyta o zbawienie innych, Jezus mówi: wy usiłujcie wejść przez ciasne drzwi. Zbawienie to jest jedno z takich słów, które powtarzamy tak często, że pewnie wielokrotnie przestajemy się zastanawiać, co ono znaczy. Na czym ma polegać zbawienie, na czym ma, czy co dla nas konkretnie znaczy być zbawionym.
Możemy przywołać jakieś obrazy, może gdzieś z wczesnych lat dzieciństwa, z katechezy, takie trochę naiwne, też obecne w sztuce, obrazy nieba, piekła, jako wiecznej szczęśliwości czy wiecznego potępienia. Ale co to dla mnie konkretnie znaczy być zbawionym? Kiedy próbowałem sobie samemu odpowiedzieć, co jest jakimś punktem ciężkości w tym słowie zbawienie, to odpowie- pierwszą odpowiedzią, która przyszła mi na myśl, to jest pełnia życia. Że zbawienie to jest pełnia życia, później pełnia miłości, ale na pewno pełnia, czyli coś, czego w zasadzie w tym życiu czy na tym świecie trudno jest nam doświadczyć w taki sposób globalny, jakiejś właśnie pełni. Chlebem powszednim jest dążenie do pełni, jest poszukiwanie pełni. Zbawienie jest czymś, co jest nam dane za darmo. Jeżeli mówimy o pełni życia z Bogiem, o pełni życia w Bogu, o pełni jedności z Bogiem, no to wydaje się oczywiste, że On musiał być pierwszy, który tego chciał i który w Chrystusie otworzył dla każdego z nas taką możliwość. Każdego z nas, nie tylko z nas, ale każdego z ludzi powołuje do tej pełni. Jeżeli wczytujemy się w Ewangelię, to mamy prawo mieć nadzieję, że wszyscy ludzie tej pełni dostąpią, bo trudno wyobrazić sobie, żeby Bóg spoczął, czy mówiąc tak brzydko, doznał satysfakcji, gdyby ktokolwiek był tej pełni pozbawiony. Jeżeli to jest Jego zamysłem względem nas, żebyśmy tej pełni doświadczyli, żebyśmy tę pełnię osiągnęli, jest zamysłem wobec każdego człowieka, to tak jak mówię, trudno wyobrazić sobie, żeby jakby to dzieło zbawienia człowieka, czyli to, żeby wszystkich przyprowadzić do tej pełni, nie zostało dokonane.
A jednak to pytanie, czy wszyscy będą zbawieni, czy tylko nieliczni będą zbawieni, jak w dzisiejszej Ewangelii, ono mi się kojarzy trochę z tym pytaniem Piotra, kiedy pytał o świętego Jana: Panie, a co z tym będzie? I jest to ładne polskie tłumaczenie: a co tobie do tego? Ty pójdź za mną. I trochę tak jest z naszym zbawieniem, że tak jak ta dzisiejsza Ewangelia mówi, że to jest coś przede wszystkim dla mnie, czyli ta, te ciasne drzwi, ta wąska droga, czyli o co tak naprawdę chodzi w tym trudzie? O moment przemiany, przemiany serca, przemiany umysłu, o to, aby dać się przemienić miłości, o to, aby dać się miłości zagarnąć, o to, aby się miłości poddać, że tak naprawdę cały nasz trud, cały nasz wysiłek zmierza do tego jednego, żeby być przemienionym przez miłość Boga. Im bardziej doświadczamy, czy im bardziej realna i faktyczna staje się ta przemiana, tym bardziej jakoś wyczuwamy, można tak powiedzieć, puls Bożego Serca. Tym bardziej wyczuwamy to Boże, Boże pragnienie, aby każdy go poznał, aby każdy tej pełni doświadczył. I to nas popycha do tego, by na wszelkie możliwe sposoby, czy na sposoby dla nas właściwe, innych do tego prowadzić, wobec innych o tym świadczyć. Można powiedzieć, że jeżeli nasze chrześcijaństwo nie jest atrakcyjne, i to nie w takim sensie płytkim, czyli proste, łatwe i przyjemne, ale atrakcyjne w sensie przekonywującego świadectwa, czyli jeśli ono nie mówi o żywym Bogu, jeśli nie pokazuje Jego prawdziwego oblicza, które poznajemy, poznajemy w Ewangelii, jeśli nie mówi o Jego miłości, to jest, mówiąc brzydko, wadliwe, czegoś istotnego, może najistotniejszego w nim brakuje. Usiłujcie wejść przez ciasne drzwi.
Czyli podejmijcie trud przyjęcia zbawienia, czyli poddajcie się temu procesowi, tej drodze, na której wasze serce zostanie przemienione. Tak, tak możemy te słowa rozumieć. I to sprawia, że Bóg nas rozpoznaje. Zobaczmy, że w tej dzisiejszej Ewangelii, kiedy dwukrotnie padają te skądinąd straszne słowa, nie wiem skąd jesteście, czy w innej wersji Ewangelii nie znam was, to znowu nie musimy tego rozumieć w taki sposób, że Bóg się kogoś wypiera, że Bóg nie chce kogoś znać, tylko że ktoś tak żył, czy tak postępował, że stał się przed Bogiem nierozpoznawalny. I tu znowu, jeżeli wierzymy w to, że Bóg jest miłością, jeżeli wierzymy w to, że, Jego, że miłość jest Jego naturą, no to można powiedzieć, że tylko wtedy, kiedy my tej miłości dajemy się posiąść, przemienić, ogarnąć, zawładnąć, to w ten sposób to nas czyni najbardziej podobnym do Niego. Czyli Bóg, można powiedzieć, w nas rozpoznaje siebie, swój obraz. Jeżeli ten obraz jest jakoś zasłonięty czy zatarty przez nieprawość, niesprawiedliwość, krzywdę, grzech, to Bóg tak jakby nie mógł rozpoznać siebie w nas. I w tym sensie możemy rozumieć ostatnie zdanie tej Ewangelii: ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Czyli nie do nas należy orzekać, rozstrzygać, wyrokować, kto będzie zbawiony, ilu będzie zbawionych, czy liczni, czy nieliczni, czy wszyscy. Nie jest to w naszej gestii. Natomiast gdzieś te Ewangelie, które w taki sposób dotykają tematu zbawienia, one zawsze jakoś pobrzmiewają takim pytaniem, czy skłaniają do takiego pytania o mnie, o moje zbawienie, o to, czy, czy moje życie, czy mój sposób życia, mój sposób myślenia, moje czyny, postawy, czy one rzeczywiście prowadzą mnie do tej pełni, której pragnę, do pełni poznania Boga i do pełni jedności z Nim.